No cześć. Przyszła jesień. Czas zmieniać opony na zimowe. No i witam Was z naszego Mitsubishi i-Miev. Samochodzik lata, ale jeszcze ma opony letnie z kołami aluminiowymi letnimi. A że posiadam zakupiony z samochodem komplet zimowych kół, czyli koła i opony, to czas dokonać tej wymiany. Tutaj chciałbym poruszyć taki temat, dlatego że samochód posiada czujniki TPS. Część z Was może będzie chciała jakby dowiedzieć się, czemu ta ikona powietrza, czyli czujnika TPS się pojawia. Samochód ma 4 czujniki w 4 kołach i mam dwa komplety i ten drugi komplet ma oddzielny komplet czujników, ten oddzielny komplet kół. I żeby samochód nie wyświetlał ikony czujników, należy po wymianie kół z letnich na zimowe i odwrotnie z zimowych na letnie dokonać zmiany nastawy w systemie tego samochodu. Tutaj mamy ten przycisk na dole, którym możemy zmieniać parametry wyświetlane na tym małym, okrągłym ekraniku. I będziemy tu mieli tą wartość set i tu jest one. I w tym przypadku wybieramy tu, który zestaw czujników. Zmiana jest możliwa, jeżeli przytrzymamy i później zmienimy. Ja to pokażę. Będę dzisiaj zmieniał na set 2, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Widzicie? Zobaczcie, zmieniło się na dwójkę. Przytrzymałem 10 sekund i zmiana. Dobra, teraz przełączam na zasięg. Dobra, jeszcze raz. Wchodzimy na ten set tu i trzymamy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i puszczamy. I widzicie, zmieniło się na jedynkę. OK. Jak przelecimy, to zostaje. Wyłączę zapłon.
Jest zapłon włączony i szukamy parametru i jest set 1. Także jeszcze raz przytrzymuję. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Puszczam i mam dwójkę. I słuchajcie, najpierw trzeba wyświetlić ten wskaźnik, wybierając sobie to, a później jeszcze przytrzymując 10 sekund na tym wskaźniku pozycja 1 zmieni się na dwójkę. I odwrotnie. Dobra, jeśli chodzi o kontrolkę, to ona jest aktywna wtedy, kiedy jedno z kół lub więcej ma ciśnienie za małe. Natomiast my mieliśmy niedawno przygodę z kołem, bo opona jedna uległa przybiciu, jakiś tam metalowy element, taka gwóźdź jakiś się trafił i żona mówi, że powietrza brakuje. Ja mówię, no to zaraz napompujemy. Napompowaliśmy, dalej nie ma powietrza, no to mówię, no to nieźle. Pojechałem po koło, przywiozłem zimowe koło, no i jeździliśmy przez kilka dni na jednym kole tylnym zimowym, a teraz chcę założyć wszystkie zimowe, bo jest jesień, już jest w nocy tylko kilka stopni, a czasami nawet przymrozek, więc zmieniam opony, zmieniam set na dwójkę i po przejechaniu jakiegoś niewielkiego odcinka ta kontrolka zgaśnie, bo jeśli ciśnienie w oponach będzie prawidłowe, a ja ustawiam tak ze 2,5 atmosfery, to ta kontrolka, jeżeli są równe ciśnienia i ciśnienie jest wystarczająco duże, to ona gaśnie. Ma Was powiadomić, jak nastąpi jakaś awaria albo ciśnienie będzie zbyt małe, no bo wiadomo, że w elektryku, w samochodzie, który ma zasięg liczony w setkach, no te opony mają dość duże znaczenie i styl jazdy, nie? Na zasięg. Zrobię jeszcze zrzutkę, być może dołączę do tego filmu, jak zmienię opony i przejadę się, żebyście zobaczyli, że ta kontrolka zniknie, że ona się nie będzie świeciła. Mitsubishi i-Miev posiada koła o dwóch szerokościach. Jeden komplet to 4-calowe felgi, drugi to 5-calowe. Chodzi o szerokość. Mamy koło zimowe tylne i koło zimowe przednie, gdzie ewidentnie można zwrócić uwagę, że mamy różnicę w szerokości. Tu mamy zimówkę w rozmiarze 145/65 R15, czyli tą węższą, a ta tylna szersza jest 175/55 R15. I takie opony stosuję na lato i na zimę. No właśnie dopompowałem koła wszystkie na 2,5 atmosfery.
No i co? Lecę się przejechać. Zobaczymy, czy ikoneczka ta tutaj nam zniknie. No słuchajcie, przejechałem może ze 200 metrów i nie ma ikonki. Czyli wystarczy równo napompować, zmienić koła, parametr SET 1 zmienić na SET 2 i po temacie. I tak samo zmiana z zimowych na lato. Trzymajcie się, pozdrawiam.